Jaka to dramatyczna sytuacja. Kasia stoi nad przepaścią i planuje się rzucić.
Żółtek może tu coś powiesz. Po pierwsze nie żółtek, tak.
I jeszcze tam jest Salomon.
Drugie, nie, nie mam weny. No.
Wszystkie te oto niewiasty pogrążone są w depresji.
Tak. Ciekawe, ciekawe.
Kasia rozpaczana z Krasieninem, czy jak to się nazywało.
Tak, Rip potem to wstawisz na fejsa, nie? A myślisz, że MAzur nie ma fejsa, nie? Bieda, bo nie ma. No po prostu nie ma.
Tak. Tak stoimy w tym Wrocławiu nad przepaścią i zastanawiamy się, co z tym życiem. A obok nas stoi Kacper. Tak. No, <clears throat> tak do tego.
Także tego. Także tego. Ej, teraz daj to. Ciekawe, co Szajda robi.
Ej, no właśnie, gdzie są te wszystkie rzeczy, bo my tu jesteśmy w jakiejś...
Elo, żółtek, siema. Dobra.
Pieprzaj.
Jakie spieprzaj, po pierwsze nie spieprzaj.
Nie odzywam się do ciebie, Kaśka.
Pupek. Ty, od, ty się lepiej, no, coś miałam powiedzieć, nie, co? Jakie party fart. Pupek, coś, o, ty jesteś głupia. Po pierwsze nie głupia. O nie. Jakie oko. Dziób, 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 dziób. Dziób.
Z bliska.
Z bliska, z bliska.
Ła.
Oj, także tego.
Po pierwsze nie debilu. No. Kasia, idź się posiądź. Nara.
Nara.